Patrzcie, dzisiaj będziemy pokazywać rodziny językowe, ale my dawno nie nagrywaliśmy. Dobra, a to jest mój nowy tablet. Niebieski żwirek, biały Grześ. Dobra, to teraz powiedzmy. Dobra, dobra, to teraz moja kolej jest jako pierwsza, tak? Opisuję rodzinę językową. E, dobra, dobra. Zaczniemy już też. O, o, z tego. Dobra, tu weźmiemy. Coś tu pisze o języku. O, dobra. Pokażmy sobie teraz naszą rodzinę. Słowianie, Słowianie, Słowianie wpisz. A somalijski język. No, Słowianie, patrzcie na tych Słowian. No to właśnie mamy pokazanych tu naszych sąsiadów. Należą do nich Polska, Czechy, Słowacja, Rosja, Białoruś, Ukraina, e, Bułgaria, Macedonia, Serbia, Czarnogóra, Bośnia, Hercegowina, Chorwacja i Słowenia. A Czarnogóra to tak raczej nie należy, ale też trochę należy, też Kosowo, bo tam mówią po serbsku, jeszcze po rosyjsku to się mówi. No, jeszcze w Kirgistanie, o którym właśnie w Ukrainie, Białorusi też, ale jeszcze mówimy, mówi się jeszcze gdzieś indziej, jakie to jest miejsce? A, w Kazachstanie jeszcze się mówi po rosyjsku. No dobra, dobra, a teraz przedstawimy wam drugą rodzinę językową. E, dobra. Kolejna rodzina językowa, będzie to jednak rodzina romańska. To wpisujemy. To tutaj wpiszę. Rodzi- Tylko jak tam... Co tutaj nam zajmuje? Pokazane jednak tutaj są... Tutaj... Znając wszystkie ziemi słowiańskiej, dogadasz się około sześć, sześć procent ziemskiej populacji, znający romańskie czternaście procent, natomiast germańskie siedem procent. Mm. No to właśnie tu jest pokazane na, na niebiesko, to są romańskie języki, czyli należą do nich Francja. E, dobra, dobra, ja muszę o nich, ja, ja powiem, dobra. Francja, Hiszpania, Portugalia, Włochy i Rumunia. Tak, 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 dobra. Teraz o kolejnej rodzinie powiększa się. Wybierasz jaka. No może germańska, germańska, dobrze. Czyli do germańskiej rodziny na... Może tutaj jest trochę źle tu pokazane, ale może trochę dobrze. Dobra. Należą do romańskiej rodziny em, Finlandia, e, to znaczy Finlandia nie należy, pomyliłam się. Szwecja, Norwegia, Dania, Niemcy i Anglia. Ha, Wielka Brytania, no bo tam mówią właśnie w Irlandii, Wielkiej Brytanii, jejku, jejku, Anglicy zmusili, jejku, Walijczyków, Irlandczyków, ej, Szkotów, żeby, jejku, mówili w ogóle w języku angielskim, tak, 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 a może wyre, no, tutaj jeszcze Islandia, może ona też należy do tej rodziny, oczywiście tutaj mamy Austrię, e, która jak widać i... Hmm, czyli języka angielskiego, któremu się uczymy, to jest w ogóle język rodzina germańska. Hmm, jeśli nie po angielsku, to się dogadamy wszędzie, czyli hmm, ciekawe, czy, czy, zrobi, czy zrozumieli się tak bardzo płynnie, uczymy się angielskiego, rozumiemy, co oznacza co. Hmm, ciekawe, czy byśmy zrozumieli Niemców, tak, jak, tak samo jakbyśmy na przykład my zrozumieli Rosjan. Hmm, dobra, Rosja to jest i tak największy kraj na świecie. Dobra. Więc zajmijmy się kolejną rodziną. Teraz ja wybiorę. Weźmy sobie może języki pod uwagę. Bałtyckie. Hmm. To jest najmniej liczna grupa z tych ze wszystkich języków. O, tak, tak. Mówiąc o bałtyckich językach. Ojejku, nawet językie. To, a, dobra. Ach, a, w Pol- Polska ma tylko dostęp do Morza Bałtyckiego. Tak, tak, mnie to zdziwiło. Eee, tak, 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 dokładnie.
Tutaj właśnie mamy tutaj na żółto zaznaczone e, rodziny, no, bałtyckie, ale jeśli nie wiecie, jakie to są kraje, to, ma, to powiemy tutaj. Na, tutaj jest Litwa, tutaj jest Łotwa, tutaj oczywiście mam Polskę. Ejku, ejku. Jest Litwa, tutaj jest na dole, a na górze tutaj jest Łotwa. W takim razie tutaj właśnie, mm, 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 tutaj właśnie jest pokazane, to są właśnie, ojejku, ojejku, o Słowianach to jeszcze niebieski żwierek zapomniał powiedzieć, w Bułgarii też tam byliśmy. Jest pokazane, że do słowiańskiej nawet tutaj należy Kosowo, Czarnogóra, Macedonia, yy, właśnie Serbia, Bułgaria, e, Bośnia, Hercegowina, Słowenia i Chorwacja, dokładnie, dokładnie, tak. I właśnie to są te rodziny, ale dzisiaj będziemy tak do dziesięciu może minut coś sobie tu zrobimy, więc to jest najmniej liczna grupa, ale kiedyś do, do tej grupy nawet należy, należały właśnie Prusy, ale już teraz właśnie nie należą. Hmm, dobra, dobra, kiedyś. To dlaczego, kiedy Rosja to jest największy kraj na świecie, ci Słowianie? Dlaczego na przykład, dlaczego w ogóle Rosja napadła na Polskę? To słowiański kraj przecież. Pff, nieważne. I tak przecież chcę w przyszłym roku pojechać na Litwę. Będę w bałtyckim kraju, trzeba tam się dogadywać po angielsku. A tu jest Bałtyckie Morze. Hmm. Pff. Dobra, więc to kraje, które są, mają dostęp do Bałtyckiego Morza, może dlatego się tak nazywają. Myślę czymś innym. Powiedzmy o ostatniej rodzinie. Powiedzmy jeszcze o Celtach i Ugrofinach. Patrzę tutaj języki regionalne Francji, ale to pewnie są tutaj pokazane jakieś celtyckie języki, irlandzki, szkocki, walijski. No, nie słyszałam o takim języku Manx, kornijski. Hmm, no też widziałem, ale wiedziałem, że to jest... O, bretoński. Hmm. E, to pewnie są to właśnie jak się celtyckie języki. No patrzcie, tutaj to jest pokazane, gdzie są one właśnie używane. Hmm. Może to też dziwić, że tutaj jest właśnie pokazana Walia, tutaj w ogóle... A, to trochę. Tutaj no... No, tutaj jest pokazane, że to jest Irlandia, tutaj jest i taka rzecz, ale się na mniej, no... No to jest gdzieś tam jeszcze Anglia, ale to i tak to są przecież... Tak przecież mówiłem wcześniej, że Anglicy zmusili po prostu ich, żeby no to ci Irlandczycy, Szkoci w ogóle i właśnie Walijczycy, Szkoci, Irlandczycy to są właśnie, należą do rodziny celtyckiej, są właśnie Celtami. Dobrze, to jeszcze teraz powiemy em, o ostatniej rodzinie językowej, o Ugrofinach. Rodzina ugrofińska. Uuu, ciekawe bardzo.
Skar... A, ugraf... ugrofińskie języki. Czekajcie chwilę. Patrzcie tutaj na wszystkie rodziny językowe. Teraz przedstawimy... O, chyba tutaj nie widać takie... O, takich celtyckich. O, trochę tu widać. Węgry należały do rodziny ugrofińskiej, znaczy się ugra, ugrofińskiej, Finlandia i Estonia. Mm. No ja po prostu w tłumaczu sprawdzałem, czy słowa po węgiersku i po fińsku brzmią podobnie. E, mnie to zdziwiło, że żadne słowo nie, nie brzmi podobnie. Jeszcze estońskiego nie sprawdzałem, tak, tak. Więc zauważyłem to przy tym, że rodzina słowiańska jest najbardziej liczna. Ma naj, liczy najwięcej języków, a bałtycka najmniej. To teraz pa, pa, pa. Jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Pa!